Proszę Państwa, Plac Szczepański. Duo Tromhunik albo Tromphunik, zależy, które fajnie brzmi. Już plecak powrócił, a ja mam walizkę. Bo dzisiaj będziemy ruszać w podróż. Dzisiaj znowu zwiedzimy kilka państw, proszę Państwa. Dzisiaj mamy 5000 złotych. To są dzisiaj nasze pieniądze na podróż. I będziemy dzisiaj szukać kogoś.
<laughs> Chyba mamy chętnego taksówkarza, przepraszam, przepraszam.
No właśnie, taksówkarza. Będziemy podróżować taksówką i potrzebujemy kogoś znaleźć, kto pojedzie na wycieczkę za 5000 zł. Oczywiście jedziemy z więc on będzie po prostu nabijał cały czas nam kwotę.
taksometrem,
Chcemy dojechać gdzieś za 5000 zł. A my musimy znaleźć jakąś taksówkę tutaj, która po prostu nas zawiezie i jak się skończy 5000, to wysiadamy. Więc możemy wysiąść naprawdę, nie, na autostradzie.
To było akurat fajne, ja bym pojechała później stopem. Myślicie, że ile to będzie? Ja obstawiam tak 8 podejść.
Mi się podoba pan, który stanął za wami dokładnie na awaryjnych, bo to auto jest duże, ono daje też duże możliwości w nagraniach.
Idziemy do busa, idziemy do busa.
Chodźmy, no.
Nasz plan był dosyć szalony, ale chcieliśmy zobaczyć, jak daleko możemy zajechać na taksometrze z taksówkarzem za 5000 zł. Ale żeby to sprawdzić, trzeba znaleźć świra, który się takiej podróży z nami podejmie. Poniedziałek, godzina 12:30, a my zaczynamy szukać chętnego na najbardziej szalony kurs w życiu.
Mamy budżet 5 koła i chcieliśmy pojechać gdzieś za 5 koła. Nie, nie robimy sobie jaja. Nie chce pan porzucić wszystkiego i pojechać z nami za 5000 gdzieś? Jak taryfikator wyskoczy 5000, to po prostu kończymy podróż i...
Dobry deal, ale nie dzisiaj.
Nie dzisiaj? Mamy określony budżet i chcieliśmy po prostu gdzieś się przejechać. Czy chciałby pan się z nami przejechać taką dalszą podróż?
Co jak się okazało, nie było w ogóle łatwe.
Ktoś dalej? No próbujemy dalej, oczywiście.
Idziemy.
Mam do pana przykrą wiadomość, jutro o 6 rano jadę na Kanary.
To tam nie dojedziemy taksówką, to tam nie dojedziemy taksówką.
Teraz.
No nie, to ja nie dam rady.
Już, to już nie te lata spontaniczności.
Czasami ceny, które dostawaliśmy, były dosyć zaporowe, mówiąc bardzo delikatnie.
Nie, ale nie no, za 5 koła to co ty, no gdzie pojedziemy za 5 koła?
Pojedziemy.
Słuchaj, że klocek kosztuje nawet do Zakopanego, no to co dalej?
Jak klocek do Zakopanego?
Stary, do Budapesztu jest 422 zł na Uberze.
Ale jak mówi przysłowie, kto szuka, ten znajdzie.
Bo mamy budżet na wycieczkę. Chcieliśmy się przejechać taksówką po prostu. Do wyczerpania budżetu, że jak się skończy budżet, to pani nas gdzieś wyrzuca, no i tyle. No. Chyba się dogadamy po drodze, że pani będzie musiała wrócić, to się przejedziemy. Budżet jest wysoki i chcieliśmy po prostu, chcieliśmy taką przygodę przeżyć.
Ma pani wolne 2 dni może?
Ma pani wolne 2 dni? Gdzieś się przyśpimy po drodze, przygoda. Myślę, że tak dojedziemy.
Gdzie was potrzebno wieźć?
No, tyle za ile dojedziemy za 5000 zł.
Za ile?
5000. Więc tyle na ile...
5000?
Ile na taksometrze, po prostu jak będzie na taksometrze 5000, to wysiadamy.
To teraz?
Tak.
A kiedy?
No ja nie wiem, kiedy pan chce z pani. Może pan chce, ja nie wiem, na jutro.
Teraz.
Tak.
No trzeba pojechać do domu.
A za 5000 dojedziemy.
No to dobra, pojedziemy.
O kur...
Dobra, a czemu nie litaką?
Bo taki mamy po prostu challenge. Charlotte?
Dobra, to ja przez godzinę będę tutaj, to ja pojadę do domu, wezmę swoje rzeczy.
To musimy... Jest? No i jesteśmy umówieni.
Oczywiście. Dobra, do zobaczenia.
Umówiliśmy się na odjazd o 13:30, więc na godzinę poszliśmy na śniadanie, wśród niektórych jednak zaczęły pojawiać się pewne wątpliwości.
Przepraszam bardzo, czy mamy tu jakieś uprzedzenia do prowadzenia pojazdów dwuśladowych przez kobiety?
Nie, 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 absolutnie nie.
Przepraszam bardzo.
No powiem wam tak, moja intuicja nie czuje się do końca bezpiecznie, ale to nie chodzi o to, że to jest kobieta, tylko tak po prostu, tak nie czuję tego feelingu, ale Mateusz jest uśmiechnięty, super się czuję.
Nie no, ja się dobrze bawię. Ja się świetnie bawię. Ja nie mogę już doczekać tej podróży. Duży samochód. Będzie można się podłączyć pod Bluetootha. Będzie można puszczać piosenki.
U mnie nie można.
No i pani była żądna przygód.
Będzie nas tutaj Walentina oglądała, ja bardzo się cieszę, że z tobą jedziemy.
Świetne jajko, naprawdę.
To muzeum.
Świetne. Kurwa mać! Kolorotyko nie tak.
Gdzie wyskoczyło jajo Mateusza? Mateuszowi wyskoczyło jajo pod stołem.
Mateusz, gdzie twoje jajo? Ja nie wiem, gdzie ono pojechało.
Z panią Waleriną, tak samo.
Nie ma tego jajka. Co?
Dzień dobry, witamy
Witamy serdecznie panią Walentinę.
Ja naprawdę myślała, że to jest jakaś zabawka.
ponownie.
Nie. Można nas obczaić.
Naprawdę.
My jesteśmy youtuberami. Można nas zobaczyć na internecie. I tutaj prezent na rozpoczęcie naszej podróży.
Dobra.
Krem z białej czekolady, Charlotte.
To jest dla mnie?
Tak.
No a dla kogo?
Bardzo dziękuję.
Prezent na to, żeby podróż była smaczna i słodka.
Dziękuję bardzo. No ja potrzebuję znać, w jaką stronę mnie jechać.
Gdzie no?
Walentina jest 46-letnią kobietą, która pracuje tutaj w Polsce na Uberze.
Mam syna 29 lat, córkę 18 lat i mam adoptowaną córkę też 18 lat.
Jest po rozwodzie z mężem, który mieszka na Ukrainie, a dodatkowo dowiedzieliśmy się, że niedawno umarł jej chłopak. Także naprawdę jest silną kobietą, cieszę się, że to z nią będziemy jechać.
My mamy nadzieję, że przygoda przyniesie pani z nami same pozytywne wrażenia i humor będzie dobry.
Dziękuję bardzo. <laughs> Da, zajechała do domu, mówię, ja jadę do oni mnie mówią, a my?
<laughs> I co?
Ja mówię, a wy w domu. Jak to ty do a my w domu? No tak?
<laughs> Jazda!
Powodzonka.
Panowie, trzymajcie się.
Miłej drogi, szerokości. Bezpiecznie proszę.
Proszę Państwa, rozpoczynamy naszą wycieczkę Plac Szczepański Kraków. I to jest to. Z panią Walentiną. Wie pani, to jest przygoda taka raz na życie. Kto podchodzi i mówi, gdzie dojedziemy za 5000 po prostu. Kto robi coś takiego?
Ja to znam.
No, no właśnie.
<laughs>
To jest moja kuzynka.
Kuzynka?
Tak.
Nie narzeczona?
Nie narzeczona.
Ja po prostu czekam na pierścionek.
Aha.
She's still waiting.
Ile już pani lat czeka?
Ile?
Nie, no akurat 5 miesięcy czekam.
Lat?
No i nie wiem, ile się będzie czekać.
5 miesięcy, więc to świeża sprawa, więc dajmy jeszcze czas.
Tak kuzynka albo narzeczona.
Może być albo to, albo to.
Tak, nie ma nic pośrodku.
Nie ma nic pośrodku.
To jest bardzo jedno. Ty będziesz, ja mówię, jadę. Ona, no to niemożliwe. I później mnie tak mówi, nie, z tobą wszystko możliwe.
No i takich ludzi potrzebowaliśmy właśnie. Takiej osoby jak pani potrzebowaliśmy. Po prostu spontaniczność.
Tak ja zawsze mam jakieś takie...
Prawda?
No.
Ja nie mam takiego spokojnego życia w ogóle. Zawsze coś jest.
No. No i my też. My w dwójkę akurat my też takiego życia nie mamy. Mamy życie raczej pełne szaleństw.
No i to jest naprawdę super.
No gdzieś tam nam wybije to 5000, no i co no.
No i nara.
My wysiadamy.
I dalej co?
No, pani będzie pewnie chciała wracać do... No, pewnie...
No do Krakowa będę.
No. No więc...
No więc wy możecie wracać ze mną, albo ja jedna, albo z wami mnie nie ma różnicy.
Nie ma. Nie ma różnicy.
No nie ma.
Czyli będziemy mogli z panią wrócić.
No oczywiście.
No.
I to ja za darmo was wracam w Kraków.
No tak.
Naprawdę, no nie ma problemu.
Chyba że jeszcze popracujemy, jeszcze jakąś taksówkę kogoś złapiemy. Zarobimy jeszcze na tym wyjeździe, co? Może jeszcze zarobimy w euro?
Ja nie mam licencji, co taksować w innym kraju.
To załatwimy jakąś na lewo. Załatwimy coś. Wydrukujemy. Na pewno gdzieś musimy spać, musimy jakiś motel wziąć. A jakieś kosmetyki pani wzięła?
No oczywiście.
No, gdzieś się prześpimy, to trzeba będzie się umyć rano i jedziemy dalej.
Razem się pomalujemy, będzie super.
<laughs> No i pięknie, kochani, mamy już 17 zł.
Jeszcze tylko.
Do 5000 trochę jeszcze nam brakuje. Moim marzeniem jest przekroczyć granicę z Włochami. Po prostu. No jak nie dojedzie się dalej, to trudno. Do 5000 jedziemy i koniec. Takie jest zadanie.
To jest takie zadanie dla pana?
Tak, to jest zadanie. To jest takie zadanie, bo ja jestem twórcą. I takie stworzyłem sobie zadanie.
Uhu.
A możemy być na ty w ogóle?
Tak, tak, oczywiście.
Tak?
O, w końcu, ja też się męczyłam już.
Bo ja tak mówię, pani, pani. No bo ja zawsze, bo ja jestem taki po prostu, że ja z grzeczności zawsze mówię. Super.
Zrobiła dla pana z pani najtańszy przejazd po taksometru. Co, jak można dalej dojechać?
No i super. Okej.
Dziękujemy.
No i super.
Proszę.
Ej, moja mama na przykład nie wie, że teraz jadę taksówką.
Robię, że...
Ja mama do mnie zadzwoni, mówię, siema, mama, jadę taksówką, a ona się pyta, o super, a ja powiem, no.
Czemu?
Znaczy, nie wiadomo, nie wiadomo.
I tak wspólnie jadąc nie wiadomo gdzie, stwierdziliśmy, że kierujemy się na południe, gdzie doszliśmy do wniosku, że mamy największą szansę na przeżycie wspólnie fajnej przygody.
627 zł już jest. Ile jeszcze?
Nie, nie, nie tak szybko.
4373 zł.
Przerwa!
Za każdy rozpoczęty 500 zł na taksometrze płaciłem Walentinie 500 zł.
1, 2, 3, 4.
Kolejna transza.
Masz jakieś euro pożyczyć do toalety?
Przecież to jest Polska jeszcze.
Nie, to jest Fresh Corner. My już nie, to nie jesteśmy za granicą.
Ale ty jesteś naprawdę, powiem ci szczerze.
Ej, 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 ale szczerze, mega mocno.
Meksykańskie menu przedstawiamy.
Ej, ale co? Ale bierzesz piętnastkę, bo wystarczająca jest piętnastka, nie?
Nie.
15 cm jest wystarczające, więc bierzesz 15 cm kanapkę, prawda?
Nie preferuję 30.
Nie mają takich rozmiarów.
Twoi koledzy, nie wiem czy...
Proszę Państwa, Czechy, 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 Czechy. Jest.
Jej!
Pierwszy kraj na naszej mapie podróżowania taksóweczką. Przez ten po prostu cały odcinek, tak? Jest 1000 zł równe. Uhu, 1000 zł równe, proszę Państwa.
Wow! Jej!
Jesteśmy na autostradzie w Czechach. Piękna sprawa. Szybka ocena nas jako pasażerów. Czy była warta poświęcenia? Czy była warta podjęcia decyzji, że jedziemy? Ale jest już 1/5 już minęła.
Ta podróż warta tylko tego, co ja już jadę z takimi bardzo fajnymi, pięknymi, dobrymi ludźmi.
Tak.
To już nie ma różnicy w pieniądzach.
Nie ma. Super.
To już jest różnica druga.
Czyli jedziemy za darmo.
Dobra!
Przekazanie gotówki, proszę bardzo. Przekazanie gotówki. 1500 zł już, tak?
Mam bardzo piękny dzień.
Że jesteśmy w mieście Brno, jedziemy do restauracji.
Czyli do Brno.
Nie zbaczamy, brniemy tam.
Rzecz Brno, króla Brno.
I rzecz w tym, że nie możemy zakończyć naszego przejazdu, bo się usunie. I będzie trzeba robić nowy, więc musimy szybko zjeść, bo się nalicza za postój. <laughs> Tak.
Trzeba bardzo szybko jeść.
I to się okazało lekkim problemem. Walentina nie mogła zapauzować w taksometrze przejazdu, więc każdy nasz postój kosztował nas złotówkę za minutę. Łatwo zatem zrozumieć, że 8-godzinny postój, jak planowaliśmy na sen, kosztowałby nas 480 zł, co nie byłoby optymalne, jeżeli chodzi o odległość. Walentina sama z siebie zaproponowała, żeby dobę przedłużyć i jechać aż nie wybije 5000 zł. Więc jeszcze raz bardzo dziękujemy, ja i Julka, Walentinie za to, że się zgodziła spędzić prawie 16 godzin za kierownicą. To jest wyzwanie, to jest freestyle, a ona wykazała się świetnym duchem do zabawy. Oczywiście jedzenie pokrywałem ja, a propos jedzenia.
Proszę Państwa, jak zastanawialiście się kiedyś, czy na jakichś randkach z kobietami jest presja, to tutaj mamy dodatkową presję. Są dwie kobiety i licznik leci. <laughs> Licznik leci. Proszę bardzo. Mam dodatkową presję, muszę szybko zjeść i zadowolić. <laughs> Godzina kolacji cię kosztuje 60 zł więcej. Jemy szybko, 15 minut i wydupcamy. No i tak to właśnie wygląda, kochani, że ja jako jedyny zamówiłem czeskie jedzenie. Ja się poświęcam, a wy jecie swoje, tak? Baby siedzą i oglądają swoje TikToki i mówią: o, ładny TikTok, ładny TikTok.
Zakopanych też powiozła pasażerów do Zakopan.
W restauracji po prostu kolacje są drogie, tak? Płaci się za czas, jak siedzisz, za czas, jak jesz, potem musisz zapłacić za to, co jesz, za to, co pijesz.
Proszę Państwa, jedzonko, jedzonko, jedzonko. Mam nadzieję, że będą wszyscy zadowoleni. Moje wygląda śmiesznie.
Wygląda jak mój horror jedzeniowy. Twoje, ale moje wygląda cool.
No, najwyżej zamówię sobie jeszcze twoje później. <laughs> No. Zjedliśmy, popiliśmy, wracamy. Wracamy do samochodu, żeby nasza podróż dalej się odbyła. No i opuszczamy Brno, kochani, tak? Opuszczamy to Brno, nie brniemy w nie dalej. Idziemy dalej, dalej.
Dobra, myślałam, co wymyślić z Brnem, no.
<laughs> Proszę Państwa, ominęliśmy 2000 zł.
Wow!
2000 zł ominęliśmy, to jest niesamowite. Zaraz będzie granica, bo tam był ten hotel Admiral z tym.
Jest to możliwe!
I to jest możliwe.
Co robimy z tej okazji?
Stukamy się. <laughs> Red Bull doda ci skrzydeł. Red Bull's gonna give you wings.
I teraz?
I teraz?
Red Bull nadaje kryla.
Nie wchodzisz do tej bandy.
Dawaj, dawaj, bo auto w nas wiedzie, nie można tak. Tata cię nie uczył?
Proszę Państwa, na tylnej kanapie dochodzi 21:51. Oczywiście na przednim siedzeniu też dochodzi 21:51. I mamy 3000 złotych. 3000 złotych, proszę Państwa, 3000 złotych. No jesteśmy, jedziemy sobie przez Austrię, tak. Zobaczymy jak, nie wiem jeszcze jak nas prowadzi dalej, zobaczymy jak jedzie nasza taksówka. Ale ogólnie powiem tak. No, istnieje ogromna, ale to ogromna szansa na to, że my się jeszcze zobaczymy. Że my się jeszcze zobaczymy na przykład za parę dni, kochani. Tak, dokładnie, bo tutaj nasze taksówkarskie przygody mogą się zakończyć w takich okolicznościach, że my nie będziemy mieli wyboru. My będziemy musieli coś jeszcze zrobić.
No aż szkoda wracać.
No nie no, szkoda wracać, no. No jak, no szkoda, no co będziemy, co pojedziemy, wsiądziemy i o, jesteśmy gdzieś na środku drogi i będziemy wracać? Trzeba tą misję troszeczkę dalej przeciągnąć. Ona musi mieć większy sens. Kolejna transza. Proszę. Proszę.
Dziękuję.
Nie. <laughs> Przepraszam, co pani robi?
Robię zdjęcia gwiazd, są bardzo ładne gwiazdy. Ej, ten zapach kibla, ogólnie takie postoje tak super mi się kojarzą z wszystkimi takimi wyjazdami właśnie autem za granicę. To czyli to, co robimy. A to jest fajny vibe.
Myślałem, że właśnie chcesz powiedzieć, że mega śmierdzi, czy coś takiego.
No tak, ale to jest taki smród tej toja pod tytułem wyjazd. Rozumiesz? Mop, wstajesz, fajnie.
Tak, to prawda.
Fajnie.
Chciałem tylko zakomunikować, że mamy 4000 zł zaraz tam, nie? 4000. Czy już jest 4000 w ogóle? Proszę bardzo. 4000 zł do celu, czyli który sobie wyznaczyliśmy jako nasz taki fajny cel. 325 km. Nie dojedziemy raczej. Co oznacza, że będzie bardzo ciekawie, proszę Państwa, dzisiaj.
No, to nacisnę tam. No.
Bardzo będzie ciekawie. 4000 zł, proszę Państwa. Na taksówkę, kumasz.
Jest to możliwe! Jesteśmy w Austrii! Moja mama nadal nie wie, gdzie jestem.
Naprawdę. A nie ma guzika?
Czego nie ma?
Guzika!
Co to jest guzik?
To co naciskasz? Dobrze, dobrze robimy.
Jak to nie ma? Jest!
No to się pytam, czy nie ma. Mają przerwę, bo jest 24.
No jaka przerwa o 24?
No nie wiesz, że na stacjach jest liczenie zawsze o 24?
No tak, dobra, racja.
Więc pewnie to jak jest 24:10, coś takiego nie mamy. Poczekajmy, no i tak coś byśmy kupili w tym sklepie, bo to jest sklep duży. Muszę uzupełnić proteiny. Jestem głodny. No co poradzę? No nie będę jadł fast fooda. Nie chcę jeść fast fooda.
Znowu jest...
Nie chcę jeść fast fooda. Za co przepraszam?
Wszystko drogo, ty coś tam siedzisz i...
Ej, to jest farmazon, nie?
Wszystko drogo.
Ej, to jest farmazon, ej. Ja chciałbym komuś logicznie myślącemu wytłumaczyć, jakby jak ktoś nie wie, co robię w życiu, wytłumaczyć mu, dlaczego ja...
No zamknięto, liczą, liczą.
<laughs>
Uwielbiam.
A dzisiaj, wiesz co, taksówką jechałem, bo sprawdzałem, czy da się dojechać za 5000.
No to jest, kochani, niesamowite, że możecie robić w życiu to, co chcecie.
Co to jest? Co to jest w ogóle? A zaraz już internet, bo nie było cię w samochodzie, zaraz internet mi tutaj podliczy czas oczekiwania, ziomek. Nic się nie dzieje.
Co tam ona
Nic się nie dzieje.
Nic się nie dzieje.
wyrzuciła? 3 złote.
Gazu nie mamy, ale mamy tak, próbki pizza.
A my naprawdę no mamy słodkie.
Mięso. Miałam z nimi kiedyś współpracę i mają takie dobre napoje w ogóle, które zastępują posiłek.
Tak, no. Kupiłem na testa, żeby sprawdzić, czy dobre. Chcecie ze mną współpracę? Ja lubię takie rzeczy.
Już ci daję Kinder Country, kochana.
Dziękuję.
Proszę cię bardzo. Trzymaj. I zapinamy pasy. I know.
Jedziemy dalej, proszę państwa. Niecałe 1000 złotych mamy do wykorzystania.
To jest możliwe.
To jest możliwe.
To jest możliwe.
Buongiorno.
Ciao, Bella.
Italiana.
Bella, ciao.
Ja, proszę państwa, Włochy. Welcome to Italy, okay?
Fajnie. Bardzo się cieszę, że jesteśmy we Włoszech.
Proszę państwa, chciałbym tylko powiedzieć, że mamy 4991 zł.
Jesteśmy nigdzie. We Włoszech.
Jesteśmy w piź...
Ej, ale fajnie, bardzo mi się podoba. To jest taka przygoda twoich starych, którą ci opowiadają, nie? A jechaliśmy sobie w sumie taksówką, nie wiadomo gdzie, o godzinie 3 wysadziła nas na autostradzie i musieliśmy iść, nie wiadomo gdzie.
Tak.
7 ziko. I brak.
Koniec gazu. Pika! Gdzie udało nam się dojechać taksówką? Za 5000 zł, proszę państwa. 5000 zł, dosłownie 5002. Jesteśmy E55, Gemona del Friuli, Udine, Włochy. Nie tak?
Jeszcze przed chwilą było jakieś życie, były sklepy, kasyno, wiecie, cokolwiek się działo, a teraz jesteśmy na autostradzie.
A ogólnie wszystko było zamknięte, ogólnie wszystko było zamknięte.
No dobra, ale przynajmniej cokolwiek, a tutaj jesteśmy na autostradzie walonej.
Proszę. Proszę.
Było tak fajnie, <laughs> mamy już iść.
Tak.
Szkoda, nawet minuty się nie zdrzemnęłam.
Łapiemy stopa i jedziemy dalej.
Stopa, tymczasem zero aut.
Proszę Państwa, jako że jesteśmy kanałem na YouTubie, który jest zawsze szczery, zawsze autentyczny, pokazuje, jak jest. Chciałem powiedzieć, że dzięki niesamowitej uprzejmości Walentyny podjechaliśmy 1,5 kilometra na stację. I tutaj kończy się nasza misja, ponieważ tam było niebezpiecznie. Po autostradach raczej na nogach się nie chodzi. Nie tankuję. I co teraz? Może trzeba podejść. Do obwodnicy północnej Udine mamy kawałeczek. No i jakoś się tam przetransportujemy. Tego jest nam mało, tak? Ruszamy w dalszą podróż, tak? Będziemy się żegnać, będziemy ruszać w kolejną przygodę i to jest piękne, proszę Państwa, w życiu na YouTubie, tak? Że różnie może być. Bardzo dziękujemy Tobie za tą podróż, naprawdę. Dziękuję bardzo.
Prawda, byłaś cudownym driverem.
Bardzo było miło poznać takich fajnych ludzi.
Nam również.
<laughs> Jedź, spać i rano wypoczęta do domku.
Naprawdę, super. Dobra.
I piszesz nam wiadomość, że jesteś w domu, bezpiecznie.
Pięknie.
Dobra, ja napiszę,
Tak,
Dobrze?
jak będę w domu, tak.
Dobrze.
tak, jest wiadomość, jest WhatsApp, jesteśmy połączeni, czekamy na wiadomość.
Napiszę.
A my, dorośli ludzie, idziemy zająć się własnym życiem, tak? Do widzenia.
Nie.
Pa.
Szerokiej drogi.
Wszystkiego dobrego.
To napiszę, jak będę w domu.
Dobra, cudnie.
Dobrze.
I tak oto skończyła się nasza trasa z Walentiną. Przejechaliśmy łącznie 895 km przez Katowice, Brno, Wiedeń i skończyliśmy na stacji benzynowej obok miejscowości San Salvatore we Włoszech. I może powinniśmy tutaj skończyć, ale tak się nie stało. Najbliższe miasto, jakie mieliśmy obok, to Udine. Niegdyś dom dla takich legend piłkarskich jak Antonio Di Natale, a dla nas dzisiejszy cel podróży.
We are traveling, you know. And do you drive somewhere or not?
Yeah.
You sleep here?
Not here.
You drive Udine?
Yeah. Why?
I can translate something, maybe.
Już po chwili na stacji znaleźliśmy kolegę, który mimo dosyć krzywego angielskiego był chętny, żeby nas ze sobą zabrać.
You drive maybe Udine or not? For you?
Yeah.
Oh, it's good. It would be perfect for you.
Thank you so much.
Nothing.
We are from Poland. We traveling to from Romania.
I'm from Romania.
Oh, Romania!
O, kochamy, kochamy.
We love Romania. We were in Romania last year. Braszów.
Ah, okay.
Braszów. And there's a sign like Hollywood. Braszów.
Yeah.
Yeah, no.
Yes, amazing place.
No i super, friends.
To było mega łatwe.
Tak się właśnie żyje, tak się właśnie żyje.
Łatwe to było.
Było łatwe. I to jeszcze...
Jedyna osoba w ogóle.
I nawet w ogóle translatora nie używaliśmy. W ogóle jakoś takim prostym angielskim, takim w ogóle, no.
No, ziomek chciał nas zawieźć od razu. Ej, nie, naprawdę jestem zszokowana.
No.
Ja już chciałam teraz ponarzekać, dodać jakiejś emocji.
No, gdzieś się musimy przespać rano.
No fajnie, nie?
Jednak po 10 minutach okazało się, że kolega ma problem.
You don't have car?
Car?
Yeah.
No.
No.
Nasz rumuński zbawiciel źle nas zrozumiał. Zrozumiał, że mamy swoje auto, które się zepsuło i prosimy o hol do Udine. Jak to okazało się błędnym założeniem, to powiedział, że nie może nas wziąć, bo jak on to ujął.
Is everything is fucking police.
Jeżeli go zatrzymają, to będzie miał problemy, że nas wiezie, bo nie jesteśmy zatrudnieni w jego firmie. Dobra, czyli jednak możemy dodać te emocje.
Widzicie, kochani, jak tu się wszystko zmienia. Życie jest takie nieobliczalne. Myślicie, że już macie grunt pod nogami i opcje. Nigdy nie ma opcji.
On chyba myślał, że nas odholuje. Po prostu.
Police, fuck me. Tak powiedział.
Police fuck me.
Nie chciałem tak łatwo się poddać. Na stacji pojawił się, czyli karabinierzy, a ja stwierdziłem, że ich zapytam o podwózkę.
Fucking police.
Julka za to miała troszkę inny plan.
I co robimy? Idziemy, bo mi pokazała mapa, że możemy sobie, kochani, stąd przejść jakimiś totalnymi wsiami. Wiecie, droga waszego starego ze szkoły, godzina 30.
Nie.
Ja uważam, że to jest super plan. Super plan.
Nie, no to jest świetny plan.
Mogliśmy wrócić z Valentiną, ale to był bardzo słaby plan. Ten mi się podobał o wiele bardziej, także komu w drogę, temu czas, idziemy na spacer. Super.
Ale jakoś tak rzeźko tutaj, co?
No, ja właśnie nie mam kurtki, ja tak...
O, to chyba tu. Klamka otwarta. Zapraszam. Zapraszam, chodźmy.
Nie powiem, jest to dość.
Chodźmy, chodźmy, zapraszam.
Co ty gadasz se? A tak można? W sensie...
Zamykamy, żeby nikt nie wiedział, że poszliśmy stąd. Tutaj jest jakiś dziwny znak. My i śmietnik. I dwa samochody.
I to jeden policyjny.
Może to oni tym przyjechali, a my będziemy tędy teraz szli.
No właśnie.
Przez moją walizkę jesteśmy głośno. <laughs> No.
I to jest niesamowite, że na taką podróż kurde, księżniczka wzięła walizeczkę.
Jaka księżniczka, ty!
Nasza droga była dosyć ciekawa. W środku nocy w obcym państwie przez las, bez asfaltowej drogi. Ale pamiętajcie, moi kochani, to był jej pomysł.
Jak się czujesz?
Powiem wam tak, jest ciekawe, nie? Jest zimno.
Nic nie widać oprócz Julii Machunik, nie?
Słychać tylko walizkę Mateusza.
Ale...
Ja ogólnie nie komentuję rzeczy, których się boję, bo ich nie wymawiam na głos, więc ja powiem dopiero, jak przeżyjemy tę wyprawę.
Tak?
Aczkolwiek ile jeszcze mamy trasy? O, 1 <laughs> godzinę 12.
Nastała jasność, proszę państwa. Mamy drogę, która jest jasna, oświetlona. Nie boimy już się o własne życie.
Ja się...
Kogut.
Plecy mi już bolą od tego ciężaru.
Ty, ale co on wyje, jak jeszcze jest ciemno?
No właśnie, sorry. Plecy mi bolą.
No szczerze, to od tego po prostu jak niesiesz content na tych wszystkich odcinkach, Julia.
Nie, to ciężar mojej zajebistości. Tutaj mój plecaczek już znalazł miejsce. Ludzie w ogóle zaczęli jeździć do pracy.
Popularne kuzynostwo z internetu. Tromba Bombo Mateusz oraz Machunik Julia dotarło na miejsce, tak? Nie no, nie jesteśmy kuzynostwem jak coś, nie? Jest okej, ale Big Hotel! BB Hotel! Albo B, jak ludzie z Love Never Lies.
Bi, nie Bibi. Albo...
Jest ich tam pełno. Albo? A? Albo co? No dawaj. Wschód słońca wita nas. Ja jedyne o czym marzę, to pójść spać.
Się wysrać.
I tutaj zakończymy ten odcinek. Ale nie jest to koniec naszego wyjazdu. Nie można tak po prostu pojechać do Włoch, kimnąć się i rano wrócić. Co to byłby za wyjazd? Więc postanowiliśmy wykorzystać to, jak się da. W następnym filmie już za kilka dni postaramy się kontynuować naszą wariacką przygodę i będziemy łapać stopa do następnych miejsc. Bo jak już ustaliliśmy, nasze duo lubi niekonwencjonalnie podróżować.
Kończymy ten odcinek, zostawiałem was z nadzieją na lepsze jutro. I tyle. Pozdro.